Siema! Ostatnio w komentarzach pisaliście, że chcieliście nieco bardziej typowe samochody, więc wychodzimy temu naprzeciw i pokażemy Wam Hondę naszego kolegi Łukasza. Choć nie jest to typowa Honda, ale o tym już za chwilę.
Honda Civic, 150 koni bez zakucia. Bez zakucia, rozumiesz?
Komu się tak chciało robić? No. A więc witamy się z Łukaszem. Siema Łukasz.
Siema.
I dlaczego ta Honda jest nietypowa? Powiem Wam, że kiedyś była moja. Jest to mój pierwszy samochód, który kupiłem już 11 lat temu. I jakieś 5 lat temu sprzedałem Łukaszowi. No i jak dobrze pamiętam, ostatni raz ją widziałem, jak była zielona. Czemu jest czarna?
Wiesz co, no przeszła całą odbudowę, więc stwierdziłem, że jeżeli już jest wszystko robione, to zmieniamy kolor. Gdzieś tam się przewijał jakiś motyw, żeby zrobić ją na biało, może na czerwono, ale ostatecznie wyszła calutka czarna ze wszystkimi dodatkami czarnymi.
Mhm.
Zielona była brzydka.
Wcale nie, mnie się podobała. Wspomniałeś o całej odbudowie, czyli oprócz lakieru jeszcze coś tam wpadło, co po drodze, pewnie blacharka. Jak wyglądało to z blachą?
Była kupiona tanio od ciebie, więc była w adekwatnym stanie, była w kiepskim stanie, więc no, cała odbudowa była i podwozia, i zawieszenia, i kompletnie wszystkiego.
To powiedz mi tak, jeżeli doprowadziłeś się do takiego stanu, to czy nie wolałeś zamiast Hondy Civic kupić innego auta, w które byś wpakował powiedzmy te worki pieniędzy, no bo nie oszukujmy się, ale na pewno pochłonęło to kupę kasy. Czemu akurat padło na Civica?
Oczywiście, że wolałem, ale byłem studentem i stać mnie było na Hondę za 5000 złotych. To, że gdzieś tam potem mnóstwo kasy i...
No tylko, że wiesz, tą piątkę początkową na pewno potem ta odbudowa przekroczyła wielokrotnie, nie?
Tak, ale odbudowa trwała łącznie chyba 3 albo 4 lata całości tego samochodu, no więc to się trochę rozłożyło w czasie.
Mhm.
Tyle, co mogłem, robiłem sam.
To przejdźmy po kolei. Koła. Co to są za koła? Dobrze pamiętam jeszcze.
Koła, tak.
<laughs>
Na takich kołach od siebie ją kupiłem. Docelowo będą inne, z Japonii Advany.
Okej.
Modelu nawet nie pamiętam, ale ładne były.
No to już konkretnie będzie wyglądać.
Więc będzie japońskie koło. Zmieniłem też opony, bo wcześniej miałeś takie, tak, placki miałeś takie malutkie, teraz są Advany.
Tak, opony widzę. Mhm. Zacisk też widzę się zmienił. Co to za kolor jest tych zacisków? Do czarnego gdzie to pasuje, powiedz mi?
No taki był zasypany, no.
<laughs> Czyli wziąłeś pierwsze lepsze co było i kurde, każdy z innej parafii?
Tak.
Fatalnie wygląda.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Przemaluj ten zacisk, bo wygląda źle.
<laughs> Dzięki.
Ale co to jest za zacisk sam w sobie?
Hamulec i z przodu, i z tyłu jest przełożony z Typera 7, 300, dlatego też 16-calowe koło. Nie może być mniejsze, po prostu nie wejdzie.
Mhm. A tarcze pasują bez problemu na te piasty?
Nie. Tarcze raz, że są, kurczę, chyba z Megane Scenika, to jeszcze trzeba je tam delikatnie toczyć.
Mhm.
No zdecydowanie lepiej <laughs> hamuje niż przyspiesza obecnie, więc tak.
Mhm, mhm. No tak, no bo wcześniej z tyłu był bęben i z przodu hamulec z 1.4, który był tutaj wcześniej początkowo, nie?
Wcześniej z tyłu był bęben w ogóle, jest przekładka na tarczę, tak. Tak, ona wtedy w ogóle nawet w 1.4 nie hamowała kompletnie.
Tak, 2.4.2 bodajże tarcza chyba była w 1.4, tak jak pamiętam, no to przeskok na 300 no to jest dość duży.
Tak. To teraz chyba jest...
No i widzę, dokładka jeszcze doszła. Co to jest za dokładka?
Nie pamiętam. Jaka to jest dokładka, Kusiu?
<laughs> Sufler mówi, że to Mugen.
Dokładka Mugen.
<laughs>
<laughs> Dokładka Mugen.
No i zderzak przedliftowy, moim zdaniem dużo ładniejszy niż polift. Z tymi listewkami.
Tak, też mi się tak wydaje. Został i z przodu zderzak, i z tyłu zderzak z przedliftówki.
Mnie się... Dużo osób nas hejtuje, ale przedliftowe zderzaki są dużo, dużo, dużo ładniejsze niż te poliftowe, gdzie każdy jeden robi to na jedno kopyto i o, zderzak z polifta do przedlifta.
Dokładnie, też tak uważam. Tak.
Nie.
Tak, to jest case jak z BMW, wszystkie zderzaki z M-pakietu.
Te lifty są świetne, mnie się podobają. Co to jest za dokładka z tyłu w takim razie jeszcze mi powiedz? To jest Typer?
Tak, z tyłu jest dokładka Typera. Cały wydech jest zrobiony od zera w Race Cube. Kolektor jakiś tam gotowy był kupiony, tak samo puchy z RMA, ale wyspawany jest chyba 2,25 cala i zakończony OM lookiem. Wcześniej była bazuka. Tak.
Głośny jest? Bo to, wiesz, typowa Honda, no to musi być głośna.
Nie jest taki głośny, na pewno jest cichszy niż było.
Czyli to nie jest typowa Honda, mówiłem wam, bo <laughs> z wielkiego wydzioru, z wielkiego wiadra zmieniłeś na cichy wydech.
No nie. No, generalnie to odkąd ją kupiłem, to ją tak podniosłem do góry, <laughs> zdarłem z niej nalepki i założyłem cichszy wydech.
Mhm. Zbezcześcił typową Hondę. No. Otwieraj bagażnik i pokaż mi, gdzie wozisz zakupy ze sklepu. No, miejsca to tu masz dużo, powiem ci. Do Castoramy mógłbyś jechać.
Sporo.
Gdzie jest kanapa?
No nie ma, wyrzucona. Kanapy nie ma ani foteli z tyłu, tylko dlatego, że po prostu tak wygląda bardziej jak Honda, ale cel nie był taki, żeby jej zredukować masę, bo nie wiem, na przykład są wygłuszenia pomontowane, maty są ponaklejane na błotniki z tyłu i drzwi, więc no jakbym chciał robić taką typową hamówę Hondę, no to bym, wiesz, powywalał wszystko i nic nie naklejał, wiesz, jak najwięcej, tak, pustą wydmuszkę, a nie, to tylko tak jest, żeby tylko tak, dokładnie, tylko tak ma wyglądać.
Mhm. Pustą budę po prostu zostawił, nie? Czyli z kwestii estetycznej bardziej, nie? Jeszcze mi powiedz, bo to nie jest chyba ten lakier, co jest z zewnątrz, nie? Na pewno nie.
Nie, nie, środek też był pomalowany, akurat w inny kolor.
Bo to widzę, brak brokatu dowaliłeś. Fajnie to wygląda, no.
Tak, tak, to taki autorski kolorek. Zwykły czarny i po prostu do bezbarwnego dosypaliśmy jakiegoś brokatu, tak po prostu pomalowaliśmy tutaj garażowo i
Mhm. No ale efekt finalny jest zadowalający, myślę. Dobra, to przejdźmy do środka i pokaż mi, jak to wygląda już tutaj w środku. Co się zmieniło? Widzę, że kubły wpadły, na pewno kubłów nie było.
był jeden kubeł, Z Subaru, <laughs> taki wielki, że dotykał pod sufitki.
<laughs> Przestań, nie wspominaj. Była okazja do kupna kuba z Subaru i był tak wysoki, że jeżeli nie zmieniłeś szyn, to ja jak siadałem, który jestem dość wysoki, bo mam 1,92 m, to dotykałem głową, musiałem otwierać szyberdach, żeby jechać, bo nie dało się tam <laughs> siedzieć. Ale teraz chyba widzę, rozwiązałeś, mogę się pakować do środka? Stestujemy tak jak w Zetce. Ale ten jest spoko, bo tyłek widzę trzyma fajnie, ale nie gniecie, nie? Kuba.
To jest szeroki dosyć kubeł. No ja jestem spory, więc żebym się zmieścił, to kupiłem w miarę takie, żeby były szerokie w tyłku. A poza tym w środku jest dosyć cywilnie.
<laughs>
Normalne są boczki, wiesz, elektryczne szyby, wszystko normalnie działa i nie jest.
Mhm.
Kierownica też jest normalna, oryginalna, nie jest zmieniona. Radio jest jedynie wyrzucone pojazdu.
Seryjna. Test wysiadania z tego Civica. I powiedz mi, co jeszcze, czy coś zmieniło się w Civicu, czego nie widzimy na pierwszy rzut oka? W środku.
Coś jeszcze więcej o tej odbudowie, bo nie tylko blacha i lakier była zrobiona. Odbudowałem też cały wlew paliwa. Jest nowy zbiornik, są nowe obejmy, nowe przewody paliwowe, hamulcowe. Instalacja elektryczna, Wojtek <laughs> przewiercił przy montażu głośników kostki, więc też są calutkie nowe porobione.
Działało.
Co tam jeszcze? Z zewnątrz jeszcze tutaj też miał taką szkodę fajną. Ktoś mu wjechał w klapę, to zaszpachlował dziurę i zostawił, także to też jest naprawione. To tam było <laughs> włamanie twoje własne z tego auta i był cały słupek drzwi, wszystkie uszczelki, te plastiki były tutaj, wiesz, rozwalone. Pamiętasz?
Mhm.
No, bo tam druta wsadzałeś przez to.
Tak.
Także też takie głupotki też są porobione.
I musiałem otworzyć jakoś auto.
Z tymi kostkami też było dobrze, bo szyby działały tylko wtedy, kiedy drzwi były <laughs> otwarte.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto w pierwszym aucie czegoś nie zdrutował. No. Dobra, to otwieraj machę, bo tam też jest ciekawie, z tego co pamiętam. No i tutaj jest zupełnie inny kolor niż na zewnątrz.
No bo trzeba powiedzieć, że pod maską akurat niewiele tutaj było mojej ingerencji. Ja jedynie tutaj jakieś zrobiłem uszczelnienia, kolektor wydechowy i aparat.
Teraz bym powiedział,
A jakby całą komorę robiłeś jeszcze ty, tutaj się to ty robiłeś.
to ja robiłem. <laughs> Akurat to mogę ja powiedzieć.
Siema! Dzisiaj jesteśmy u mojego kolegi Wojtka i zaraz wam pokażę, co zepsuł w mojej Hondzie.
Ogólnie to poszło w proszek i żeby pozbyć się proszku, bo tak chujowo gość pomalował, to musiałem się kąpać <laughs> z tą pokrywą przez 2 dni, żeby cały proszek z niej wygonić. Tutaj jak montowaliśmy pompę, to z pompą był problem, bo kupiłem 3 pompy i trzecia pompa dopiero zaczęła działać. Rozumiecie to? Z przepustnicą. Myślicie, przepustnica z D16, nie? Fajnie. Nie, tu jest przepustnica z D14, bo zamówiłem 3 przepustnice z B18, z D16, D14 i tylko ta z D14 pasowała, bo tamte były zepsute. Pomysł był taki na tą komorę, nie wiem, zawsze gdzieś tam widziałem na jakimś Instagramie, że była taka złota, fajnie wyglądało, chciałem tu zrobić niby clean looka, ale potem już brakło mi weny do tego. Został po prostu zmieniony silnik wtedy z 1.4 na 1.6, z D14 na D16. Uważam z perspektywy czasu to za złą inwestycję.
Błąd.
Widzę regulację twardości. Co to za zawias? Bo ja miałem MTS-a, który już swoje, no wiesz, po 10 latach, no to mógł swoje życie już dawno przeżyć.
MTS-a, tak, zabetonowanego. Tak, tak. Był MTS, zamontowałem Teina Flex z regulacją faktycznie twardości.
Mhm.
Po to, żeby ją podnieść, żeby ją w miarę wyrównać na kołach.
Dobra, to zamykam machę.
No i Łukasz, przejdźmy do pytań od widzów. Jak wiesz, no sprawa dotyczy Hondy, więc pytania też są hondziarskie.
Wiem. Wiadomo.
Kilka przeczytałem, no i możesz się domyślać, że o olej to już cię wypytają na pewno. Więc przejdźmy do pierwszego pytania. Co z body? Kiedy zmiana kolorów zacisków?
O Jezus, no trzeba całą historię body przewinąć, no.
Ale o co chodzi z body? Bo
Zamówiliśmy z Damianem body od ruskich. No i co można powiedzieć? No nie spieszyli się z wysyłką, wybuchła wojna i nie ma ani body, ani pieniędzy.
<laughs> powiedziałeś o body, to teraz druga część pytania z zaciskami. Ja już o to pytałem. Co z tymi zaciskami?
Na razie nic, zostają jakie są. No nie są cudowne, ale...
Nie, no, są fatalne, no.
No dobra, no są fatalne, ale
Ty się nie czepiasz o przewierconą kostkę, a malujesz w jakieś candy kolory do czarnego samochodu zacisk. Nie wiem, migasz się, są brzydkie. Następne pytanie. Przelot jest?
nie ma. Są normalne puchy, tłumiki, dwa, także nie ma przelotu.
Jak to jest mieć D14? Dobrze? Tak brzmi pytanie.
Nie wiem, bo nie mam D14.
Jak bardzo szybkie są wasze auta w skali decybeli?
Przed zrobieniem wydechu, no <laughs> stosunek głośności do szybkości był kiepski, ale
Czyli można powiedzieć, że ten pedał był właśnie pedałem głośności, nie? Jak to się śmieją.
tak, był pedałem głośności. Zresztą dalej jest, to nie ma co ukrywać, to nie jest to najszybszy samochód świata. Z Hondą jest tak, że to są takie wrażenia, jakbyś, wiesz, jedziesz 100 na godzinę, a się czujesz, jakbyś zaraz miał odlecieć.
Dlaczego te wasze wydechy drą się o 3:00 w nocy akurat pod moim domem?
O 3:00 w nocy to ja śpię.
No, czyli to nie Łukasz. Wolisz B-serię czy K-serię?
Zastanawiałem się nad montażem jednego i drugiego. No K20 jest fajniejsze, bo z miejsca jest więcej mocy, ale w sumie B16 bardziej do tego samochodu pasuje. Zresztą też słyszałem parę opinii, że K20 jest po prostu za ciężkie do tego auta. Nie wiem, bo nie jeździłem, ale ostatecznie miało to być coś pomiędzy, czyli B20.
Też nie wiem. Tu kolejne pytanie o olej. Jaki olej wariacie?
Dobry. Byle nie kujawski.
<laughs> Najlepsza generacja Civica to, według Ciebie?
Taka.
Co kończy się szybciej? Zdrowa blacha czy olej w silniku?
Łukasz, dużo jeszcze masz takich pytań?
Mnóstwo. Ile dolewasz oleju na 1000 km? Ile oleju na 100 km? Ile miesięcznie wydajesz na olej? Olej, olej, olej. Same pytania o olej.
Nie dolewam.
<laughs> Wiesz co, Łukasz, te pytania nie mają sensu, ja tobie bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A Wam dziękuję, że zostaliście do końca i zapraszamy Was na kolejny odcinek. Siema!